Czołem traderzy. Wczoraj uruchomiłem e, eksperta <clears throat> na, na kilka godzin, ale postanowiłem go jeszcze raz dzisiaj odpalić. Chciałem Wam pokazać wynik. Jest tutaj pozycje niektóre są już zamknięte. A zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z wczoraj. Tylko muszę tutaj ten rachunek, tak żeby było widać wczorajszy dzień i zamknięte pozycje. Aha, to historia rachunku nam pokaże, dobra. I o, tak żeby tu było widać. O, tak mniej więcej. Więc wczoraj na funt, funt Kanadyjczyk czterdzieści dziewięć euro. Zwróćcie uwagę, że to są małe pozycje, tak? zero przecinek jeden lota tylko. Była mała strata na euro-dolarze, zaraz Wam ją pokażę. I druga na euro-dolarze był zysk pięć, pięć euro. W sumie czterdzieści osiem euro. Ja zrobiłem może błąd, bo wyłączyłem eksperta na noc i nie będę więcej tego robił, dlatego że on rano bardzo fajne pozycje by zawierał. Zaraz Wam pokażę. To jest wczoraj, wczoraj euro-dolar. Już to rozszerzamy trochę, żeby było to lepiej widać, bo tutaj któryś z kolegów mnie prosił w mailu, żeby wizualizację zrobić, jak ekspert zawiera pozycję, więc ja dodałem taki wskaźnik, który mniej więcej pokazuje, w których miejscach on by tę pozycję zawarł. Więc zobaczcie, to jest ta mała strata, która tam wynosiła bodajże trzy euro tutaj. I później to dzisiaj rano ekspert zamknął, tu była pozycja długa, ona w pewnym momencie miała szesnaście pips, no ale później, kiedy ekspert przekroczył, znaczy świeca przekroczyła tutaj poziom tej zmienności, tak, i na końcu świecy pozycja została zamknięta. Tak, i to, to było te plus, plus pięć, <clears throat> plus pięć euro tego zysku. Jak widzicie, ekspert jest ustawiony na buy, czyli jeżeli tutaj wystąpi ruch w górę, gdzieś, gdzieś w tych okolicach zostanie otwarta pozycja długa. Nie ruszam go, yy, zostawimy, zobaczymy, co on tutaj narządzi. E, czy, przepraszam Was, ja tam muszę to poprawiać. Tu mamy pozycję na funcie. E, no niezbyt ona się dobrze rozwija. Ekspert otworzył tą pozycję na zakończeniu tej białej świecy, tak, czyli już na tej czarnej była otwarta pozycja długa. E, <clears throat> tutaj widzimy poziom, jaki ekspert sobie ustawił stopa mniej więcej.
No i czekamy, co, co, co się z tą pozycją stanie. Tak, straty zbyt wielkiej nie ma, to jest kilkanaście bodajże euro w tej chwili. Też jest na w formie buy, tak, czyli tylko będzie kupował. Jeżeli zamknie, to nie sprzeda, tylko będzie czekał na następną pozycję do otwarcia. Tutaj mamy euro Audi. Tu Wam też pokażę, e, gdzie tu jest to powiększanie. Czemu mi się tak to zrobiło dziwnie? O właśnie. <clears throat> Euro Australia. Zobaczmy, jak on tutaj sobie. Więc tak, to był, to przyznam się bez bicia, że ja tą pozycję otworzyłem z palca, tą długą. Nie wiem dlaczego, nie jest to zbyt fortunne otwarcie, ponieważ tutaj było jakieś wsparcie, więc te, ta cena odbiła się tu z powrotem od tego oporu, który był przed tym wsparciem, wiadomo, ale <clears throat> ona wytrzymała, ponieważ w nocy komputer był wyłączony, więc cena w ogóle tutaj, tutaj by ta pozycja została zamknięta przez eksperta i ponownie by została otwarta w, na tej świecy pozycja długa. Tak więc wszystko jest ok. Mamy w tej chwili siedemdziesiąt pięć pips, siedemdziesiąt cztery. Tu jest postawiony take profit, ja go mogę nawet przesunąć trochę. To jest <clears throat> ten take profit. Widzicie, jaki wredny. O, tu go sobie postawimy. To jest jakiś tam ostatni szczyt, dosyć długi. Nawet jakbyśmy zmienili na H cztery, to widać, że... Więc jeżeli wcześniej cena nie zawróci, to zamknie nam się tu. Tu będzie jakieś niecałe osiemdziesiąt euro, sto piętnaście pipsów. Tak? To jest y, dzi dzisiaj jeszcze ta wczorajsza pozycja jest tutaj męczona przez eksperta. Zaraz mi szlak trafi przez tą mysz tutaj, którą jest... Aj. Dobra, postawię to na swoje miejsce, tego euro Audi. Tutaj na funt y, Australia y, bardzo fajnie y, ekspert ciągnie tą pozycję. Zaraz Wam ją pokażę bliżej, tylko rozciągnę to okienko. O. E, I tu jest pozycja, którą ja wczoraj y, otworzyłem. To jest e, gdzieś około dziewiątej rano.
Ona tutaj poszła do góry i w związku z tym, że ekspert był w nocy, komputer był wyłączony, ta pozycja nie została tu zamknięta. Nawet gdyby została zamknięta, to następna zostałaby otwarta na tej świecy, następny long, tak? Bardzo szybko, jedna po drugiej, ponieważ tu się ta korekta kończyła. Wobec tego, i tutaj w związku z tym, że ja włączyłem eksperta, kiedy był on w trybie sell, tak? A tu był buy, czyli on siłą rzeczy otworzył na tej pozycji pozycję długą, tak? Na, na tej świecy, czyli bardzo dobrze się zachował, czyli z pozycji krótkiej, kiedy się sytuacja zmieniła i nastąpiły warunki do otwarcia longa, otworzył kolejnego longa, tamtego mi nie zamknął, bo był komputer zamknięty, prawda? Więc, więc wszystko jest zgodnie z prawem. <laughs> Tutaj mamy sto siedemdziesiąt pips i na dzisiejszej pozycji już mamy czterdzieści dwa pipsy. Więc ten take, take profit taki orientacyjny też jest tam gdzieś dla tej pozycji, tej drugiej tutaj. No zobaczymy. Podejrzewam, że gdzieś tutaj w tych okolicach ruch się zakończy, tak? Tego wczorajszego, w okolicach wczorajszego, czy przedwczorajszego nawet szczytu. Więc tak wygląda kolejna. Co nam tu jeszcze naotwierał? Ja mówię, że cały, cały widz polega na tym, żeby wiedzieć, kiedy tego eksperta puścić i w którą stronę. On już sobie sam doskonale ze wszystkim radzi. Zobaczmy tu jeszcze kiwi, funt kiwi, tak, czyli funt Nowa Zelandia. Też dzisiaj otworzył. Zobaczcie, tutaj e, przeskoczył ten A T R, zmienił się na, na dodatni, tak, czyli ekspert był ustawiony tylko buy, więc siłą rzeczy otworzył pozycję długą, prawda? W skali H cztery zmienię na chwilę. W skali H cztery mamy trend wzrostowy, wobec tego ja dlatego ustawiłem go na buy i on tu bardzo ładnie tego ba-, tego, tą pozycję długą nam otworzył. Wrócimy. No i jedzie. Take profit jest też na, na jakimś tam szczycie gdzieś head daleko. Zobaczymy. Ja dzisiaj zostawię tego eksperta do oporu włączonego nawet na noc, chociaż na starym Dellu to jedzie, hałasuje, te wiatraki <laughs> jęczą w nocy, ale trudno, dobra, jakoś to wytrzymam i, i zobaczymy, co on, jak on się zachowa. Po prostu nie będę tu przestrzegał jakichś tam wielkich reguł, czyli zamykał pozycję na szczytach, nic nie będę robił, po prostu zostawię wszystko ekspertowi, chociaż wiem, że niektóre pozycje no, powinny gdzieś tam na szczytach już być zamknięte, bo spodziewam się korekty, ale trudno. Otworzył mi się też jen.
Też jest na, na, na yy, kupno. A tu mi się jakieś wskaź S M I, nie używam tego, testowałem tylko, dobra. E, Jen też ustawiłem na buy, czyli na, na kupowanie, aczkolwiek jen powinien chodzić no, przeciwnie do euro, ale widzimy, że dzisiaj euro spada, więc jen idzie do góry, więc ja go tu pykłem na buy i on mi, zobaczcie, o godzinie ósmej rano mniej więcej, to jest czas do, godzina do przodu na, na tego brokera, więc w rzeczywistości to była około ósma rano. On tu otworzył pozycję długą i póki co jakieś tam śmieszne siedem pipsów jest. No, szczerze mówiąc, nie zagrałbym tego, gdybym ja decydował o tym, czy otworzyć tą pozycję, ale jak już testuję eksperta, no to go testuję do końca, niech otwiera. Nie uruchomiłem go tylko na parach na funt jen. Sobie odpuściłem, bo spodziewałem się konsoli, tak samo jak na euro jenie. Zobaczcie tutaj euro jena, wam pokażę. Niepotrzebnie tą pozycję od, y, uruchamiałem tutaj eksperta na tej parze. E, tutaj się odpalił wczoraj tuż przed zamknięciem i się nie zamknął, ponieważ ekspert był wyłączony. W momencie, kiedy ja go włączyłem, on już nie zamknie tej pozycji. E, no nie wiem, postawię tego stopa tutaj pod tym dołkiem. E, najwyżej będzie jakaś dziesięć euro straty, no jakoś to przeżyję. E, więc zobaczymy. Może się wybije, jeżeli wybije się, zamknie ponad tym czerwonym paseczkiem, to otworzy nam kolejną pozycję długą, więc yy, gdy będzie ustawiony w buy. Ja tu wyzerowałem go, czyli żadnej pozycji nie będzie otwierał. Po prostu albo się zamknie na stopie, albo y, będzie trailowany, jeżeli tu się zmieni na niebieskie, tak, pod spodem, czyli musi wyjść tu gdzieś górą i wtedy trailing stop się uruchomi i będzie ciągnął tą pozycję. No i tyle, tyle jeżeli chodzi o euro-jena. To jest drugi dzień. Wczoraj czterdzieści osiem euro zarobił na zamkniętych pozycjach. Dzisiaj część jest otwarta, więc te, te otwarte pozycje, tak, e, handel, zobaczmy, tu są aktualne pozycje, które są w tej chwili otwarte, więc oj, rozciągnę trochę, żeby tu nie widać.
Więc mamy w tej chwili dwieście, dwieście euro na plusie. Tak, z tych otwartych pozycji. Dzisiaj zobaczymy. No najgorzej, jedyny na minusie jest funt, yy, dolar, <clears throat> ale ja myślę, że on może do wieczora się tam wygrzebie z tego. Nie liczę tutaj za bardzo na niego. Także to tyle, jeżeli chodzi o aktualną sytuację na, na tych parach, na których odpaliłem. Odpaliłem eksperta jeszcze na euro, euro kiwi, na Audi Jenie. Jak widzicie, tutaj jest Audi Jen. O, teraz widać, też jest na Buy Plus. Zobaczymy, jak, jak zawróci, to będziemy mieli longa, bo mamy tutaj jakiś tam trend, kawałek wzrostowego, zobaczymy. Tak jak powiedziałem, no jest to tak w, w miarę eksperymentalnie puszczone, uruchomiłem go na wielu parach, natomiast no nie polecam i uruchamiam go na godzinowych, ponieważ no ten, ten szum z M pięć, jak ktoś chce się bawić na M pięć, proszę bardzo, mnie to nie bawi, ja spokojnie zostawiam, w tej chwili wychodzę, jest dwunasta pięćdziesiąt, środa, wychodzę na parę godzin i tu się nic złego nie stanie. Gdybym go zostawił na M pięć, to podejrzewam, żeby mnie wyrolował z pieniędzy <laughs> bardzo szybko, więc H cztery, H jeden to są dobre interwały. Pamiętajmy tylko <clears throat> określić kierunek trendu i włączyć eksperta w odpowiednim kierunku. Tak samo chodzi na Renko. Ja tymczasem na Renko nie, no bo nie rozdwoję się, na Renko nie gram. Chcę go po prostu jeszcze potestować, może do końca tygodnia zobaczymy, czy coś z depozytu zostanie, a być może nawet coś tam zarobi. Także wczoraj tam było z niecałych trzech tysięcy do czterdzieści euro zarobił, to nie wiem ile to jest. Pozycje są nieadekwatnie małe do stosunku depozytu, nie ukrywam, bo on tu powinien otwierać w granicach nawet jednego lota, tak? To, to by tu nie było dwieście euro, tylko już by z pięćdziesiąt procent depozytu zarobił, ale póki co no, gram malutkimi pozycjami, chcę zobaczyć, bo gdybyśmy tutaj grali, na przykład policzcie sobie trzy tysiące euro, chcemy postawić, ryzykować trzy procent i postawić dwadzieścia pips stop loss, tak? I jaka wielka byłaby pozycja. No to taka zagadka na dzisiaj. Dobra, moi drodzy, dzięki za uwagę. Będę kontynuował, pokażę Wam jutro, co się z tymi pozycjami stało i co nowego on tam naotwierał. Na razie, cześć.